Strzelanina w Kanadzie. Napastnik to nawrócony muzułmanin. Oto człowiek, który sterroryzował stolicę Kanady w środę, Michael Zahaf-Bibeau, trzydziestodwulatek z Quebecu z długą listą wykroczeń. Ostatnio nawrócił się na islam. Tuż przed dziesiątą rano w środę Zahaf podjechał swoim samochodem pod pomnik upamiętniający wojnę. Podszedł do jednego ze strażników od tyłu i oddał w jego kierunku dwa strzały. Pomimo desperackich prób ratunkowych mężczyzna zmarł. Był nim dwudziestoczteroletni żołnierz Nathan Cirillo. Wszystko działo się zaledwie kilka przecznic od budynku parlamentu, gdzie udał się później napastnik. Zahaf wszedł do parlamentu bocznymi drzwiami i strzelił jednemu ze strażników w nogę. Wideo z wnętrz parlamentu zarejestrowało dźwięki dziesiątek strzałów. Ale to były policjant, a obecny pracownik parlamentu Kevin Vickers, który pełni role głównie ceremonialne, zakończył całą strzelaninę, zabijając Zahafa. Parlament został zamknięty i wszystkie z pokoi przeszukane. Premier Stephen Harper został przetransportowany w bezpieczne miejsce. Policja nie była pewna co do liczby napastników i kontynuowano przeszukania i ewakuację pracowników parlamentu. Samolot patrolowy krążył nad okolicą do końca dnia. Pod koniec tego długiego dnia potwierdzono śmierć dwóch osób. Strzelca Michaela Zahafa Bibeau oraz Nathana Cirillo. Premier zorganizował krótką konferencję prasową i ogłosił żałobę po zabitym żołnierzu. Ofiara Nathan Cirillo ostatnio mówił swoim przyjaciołom, jak bardzo jest dumny, będąc przydzielonym do prestiżowej roli strażnika, którą pełnił. Zabójca był znany policji, jego paszport został wcześniej unieważniony, jako że obawiano się, że mężczyzna stał się zbyt radykalny. To już drugi atak w przeciągu tygodnia, kiedy muzułmanin zabija kanadyjskiego żołnierza.